Witam i zapraszam do obejrzenia Educastu o liście formalnym. Konkretnie przedstawię Wam w nim przydatne zwroty i wyrażenia w zdaniach, które musicie znać, aby dobrze wypaść, układając właściwy i poprawny list formalny. Pozostałe informacje dotyczące pisania listu formalnego znajdziecie w pierwszej części tej prezentacji. Powodzenia! Piszę z zapytaniem o zakwaterowanie, które oferujecie. I am writing to inquire about the accommodation that you offer. Czy moglibyście przesłać mi dalsze szczegóły na temat waszej konferencji? Could you please send me further details about your conference? Czekam z niecierpliwością na waszą szybką odpowiedź. I look forward to hearing from you soon. Byłbym wdzięczny za waszą szybką odpowiedź. I would appreciate a reply at your earliest convenience. Piszę do Państwa z reklamacją dotyczącą odkurzacza. I am writing to complain about a vacuum cleaner. Chcę wyrazić swoje głębokie niezadowolenie z moich wakacji. I want to express my strong dissatisfaction with my holidays. Dlatego byłbym wdzięczny, gdybyście Państwo mogli rozważyć całkowity zwrot pieniędzy w wysokości czterystu euro. I would therefore be grateful if you could consider a full refund of four hundred euros. Niemniej mam nadzieję, że wymienicie Państwo uszkodzony rower. Nevertheless, I hope you will replace the faulty bike. Żądam całkowitego zwrotu moich pieniędzy. I demand a full refund. Piszę w odpowiedzi na ogłoszenie, które ukazało się w Rzeczpospolitej dnia piętnastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. I am writing in response to your advertisement, which appeared in Rzeczpospolita the fifteenth of June two thousand eleven. Chciałabym ubiegać się o stanowisko kucharki. I would like to apply for the post of a cook. Piszę, aby ubiegać się o przyjęcie na jeden z kierunków na Państwa uniwersytecie. I am writing to apply for a place in one of the courses at your university. Dziękuję za rozpatrzenie mojego podania. Thank you for considering my application.
Jest pan zaproszony do uczestnictwa w warsztatach. You are invited to attend a workshop. Byłoby mi niezmiernie miło uczestniczyć w konferencji. I would be delighted to attend the conference. To byłby dla mnie zaszczyt uczestniczyć w koncercie. I would be honored to take part in a concert. Obawiam się, że nie będę mogła uczestniczyć w spotkaniu. I am afraid I am unable to attend a meeting. Piszę do pani w związku z pewnym nieporozumieniem. I am writing to you with regard to some misunderstanding. Chciałbym przeprosić za tę sytuację. I would like to apologize for the situation. Proszę przyjąć moje szczere przeprosiny. Please accept my sincere apology. Piszę w odpowiedzi na pani list z prośbą o informację na temat naszej szkoły. I'm writing in response to your letter requesting information on our school. Proszę mi pozwolić pogratulować panu wygrania zawodów. May I congratulate you on winning the competition. Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdyby mogli państwo wysłać mi broszurę. I would be most grateful if you could send me a brochure. Sugerowałbym pozostanie w domu. I would suggest that you should stay at home. Proszę o kontakt, jeśli ma Pani jakieś pytania. Please contact me regarding any queries you may have. Załączam dalsze szczegóły mojej edukacji. I enclose further details of my education.